Elo, jest ze mną Chomik jako Knuckles i Michgni jako ktoś. Proszę się przywitać.
Siemano kolano.
Dobra, gramy sobie w Sonic Speed Simulator i nam się ostatni film usunął, więc
Zdążyłem.
ja jestem na trzecim świecie.
Dobra, ja idę na wyścig.
Dobra, ja zaraz będę.
Dobra, ja też poszłem na wyścig.
Też.
Lecimy.
Kurde, za szybki jestem.
Ja za wolny!
No bo ja dopiero rebirfa zrobiłem.
Ja za wolny! Michgni już mnie przegonił.
A ja już skończyłam wyścig.
Co? Jak?
No ja też już skończyłem.
Ja...
Jestem. Ja mam tyle rebirfów, co mi tylko że on dopiero co zrobił rebirfa, a ja zaraz będę miał szóstego.
O, idealnie.
No czemu ja za 40 Robuxów muszę kupić jakieś skrzynki?
Po co ty kupujesz? Nie musisz nic kupować.
Pytanie, a Ganina będzie mógł później z nami?
Co?
Ganina będzie mógł z nami później nagrywać? Taki długi?
Nie wiem, zobaczymy.
Nie wiem, bo do mnie pisze właśnie.
Nie wiem, zobaczymy.
Ja nie wiem, czy u was tak jest, bo ja właśnie muszę kupować, muszę kupić skrzynki za 40 Robuxów.
Jak widzowie będą chcieli, to Ganina się pojawi w następnym odcinku.
Tak. Ojej, bo ostatnio jak na Bedwarsach, w Bedwarsy graliśmy tutaj na Robloxie. Taki oto był najlepszy. O, oczywiście.
No.
Bo na przykład ja nie potrafię grać, ja bardziej na Minecrafta.
No.
No ja też bardziej na Minecrafta.
Dobra, lecę na wyścig. Nie wiem, czy zdążycie.
Ja też.
Ja jeszcze trochę ten sobie pozbieram tego expa.
Ja.
Zrozumcie chłopa, on już jest. Jak macie do mnie jakieś porady, to piszcie.
Ej, jakiś gościu ma tego...
Jestem pierwszy, wow, kto by się tego spodziewał?
Na pewno nie ja.
Ej, ale
No ja.
ten gościu, co miał tego chomika, to on pisał jakiś kod na bank.
Ten Sonic z okularami to jest kot. To jest przez kot, no.
Co?
Tak. Tego nie mam, ja nie zdążyłem, bo ja nie grałem wtedy jeszcze.
No ja też.
Nie.
Bo ja znam ten kod doskonale, bo mi jest znany z YouTube'a. To oglądało.
Nie znam.
Ja patrzyłem właśnie, jak oni te skiny pozdobywać.
Dobra, ja się będę starał.
Jest jeszcze jakiś ten.
Wow. Dziki robię. Dzikie skoki robię.
W ogóle teraz jest jakiś... Ten lisek, ale z czapką chyba.
Dobra, lecę na wyścig, nie wiem jak wy.
Ja też, bo ja chcę jak najszybciej 75 level.
A ja mam już 135, czwarty.
Jest. Mi się coś zlagowało.
No mi też się tak laguje, że czasami jest jedna sekunda.
Jestem!
Ej, bo wiecie co? Było odliczanie i ja jestem na normalnym świecie. Na tym World 3.
Ogólnie ja już jakieś 10 sekund temu to przeszedłem. Tak.
Co jest?
Widzowie, jak chcecie, żeby było serduszko, piszcie w komentarzu #chomikcheater. Chcecie serduszko, piszcie #chomikcheater.
Ogólnie jak będziecie pisać, to mogę z wami...
Słychać ci chomik.
Tak, że mnie nie słychać.
Nie, bo chomik ma ogólnie zepsuty mikrofon coś.
Dobrze, że o tym wspomniałeś.
Ej, chyba wiem, gdzie jest Knuckles.
Bo jeszcze spadłem, bo jak leciałem i nie trafiłem przez to, bo za szybki byłem i nie trafiłem.
Dobra, tu mi rodzice coś wydzwaniają, dlatego nie będę odbierał.
Przepraszam, że mnie takie odgłosy są. Albo że nie słychać u was.
Nie wiem.
Nie było słychać.
Mnie pies wlazł do domu.
Nie wiem. Pies wlazł do domu. Zło.
Domu.
Ja w sumie się skupię na tym. O, minąłem się z Milan Sopkiem.
Nie z Milan Sopkiem, tylko z Piolem.
Tak się nazywam. Nazywam go Robloxem, więc ja tak
Prawie byłem w jednym miejscu. Chyba to był Knuckles albo coś.
Dobra, ja idę do 5.
Kupię długa zrobić, żeby dostać do World 5.
No, 5 rebirthy. 5 rebirthów musisz mieć.
Ale nie wiem, bo ja od razu miałem, nawet przed tym World 5.
Bo ty
Ja właśnie zacząłem
ten
Przepraszam za...
w to grać, zagrałem w to w szkole. Wy to zobaczyliście. To fajne jest.
No.
W ogóle co to za parkour?
Przepraszam za wydzwaniających rodziców w tle.
W ogóle na tym World 5 jakiś dziwny parkour jest.
Ten film ogólnie będzie taki trochę krótszy, bo ile można oglądać, jak ludkowie se biegną.
To fajny ten World.
Ja kiedyś pograłem w ten tryb Godziny i było fajnie tak sobie w trampolinie biegać.
Tak sobie biegłeś.
Bo klikasz na zarodnicze W i lecisz do klocków. Juuu! Ale sobie...
Fajny ten Word nawet.
Juuu, juuu, juuu!
Ej, a zauważyliście, że stąd widać ten następny świat? Z Emerald Hill widać ten Snow Valley?
Ale tak, bez kitu, jak jesteś w takim jednym miejscu, na takiej górze dużej, to widać Snow Valley.
Z Emerald Hill też widać.
Ogólnie, sorry, że wam będę zdradzał, ale no Sonic tam w ogóle, ja wiem z czemu to jest, bo tam Sonic leciał sobie z babcią jakiś, czy coś w tym stylu.
I nikt z was się nie ściga? Nie.
Ścigam, juuu, trzeci jestem!
Ja też cię ścigam i jeszcze mnie nie ma.
Ja trzeci będę. Bo tam dwóch mnie dogoniło.
Będę pierwszy. Chyba będę pierwszy, no kto by się tego spodziewał.
I to był na pewno Sonic.
Ej, gościu, pierwszy gościu ma 23 rebirfy.
23?
Czaisz? Czaisz bazę?
Nie czaję bazy.
No ja też nie czaję.
Rozpęd.
Halo?
Tak?
Też zobaczy tutaj, to ci pokażę, jak się dostać do babci.
Dobrze, i zaraz możemy kończyć powoli ten odcinek chyba.
Czekajcie. Ogólnie będziecie mieli bekę, jak zobaczy to ktoś, to będą mieli bekę z mojego kanału. Ogólnie nazwa, nazwę teraz powiem. Kto ogląda do tego momentu, będzie słyszał moją nazwę mojego kanału. Chomik 426, bez żadnych spacji, bez niczego.
Kto by się domyślił?
Sensacja życia. Sensacja życia.
No. Dobra. Po tym wyścigu chyba kończymy, panowie.
Ale ja ogólnie będę miał kanał.
Okej. Chyba po tym wyścigu kończymy.
Też będę nagrywał właśnie z... Nie no.
Widzę cię, jak tam biegniesz.
Ja właśnie źle wystartowałem.
Ja też.
No, to kolejny wygram.
Będzie miał, może by miał michgni, ale no nie wiadomo. Foxy, z Oliwia.
No.
A który masz level?
Level. Powiedzmy, że 100, bo tam jeden level mi brakuje do...
To wilka zrobiłeś, a ja mam już 145.
A ja mam 59.
Wow, ty masz największy.
No.
Kurde, ale szybko biegam.
Nie wiem, jak zrobić nagrywka. Może to nagrywka ci pokażę.
Dobra. Chyba możemy to kończyć. Nie?
No.
To chodźcie, skończymy to na spawnie.
Bo zanim ja tam dojdę, to już trochę minie, wiesz?
Aha, okej.
Nie wiem, czy ja dojdę nawet.
Ja jestem. Zaraz będę.
No to czekaj.
Pozdro dla wszystkich, którzy z nami nagrywali. Choć nawet nie wiedzieli.
A w ogóle... A możesz zrobić w opisie nazwę mojego kanału.
Może będzie w opisie, będzie.
Dobra. No co?
Chodźcie.
Jakiś gościu na wyścigu mnie chyba prześcignął. O, może o sekundę.
Dobra, jesteśmy. No to fajnie, mam nadzieję, że fajnie się oglądało. Zostawcie subika i lajka i wy wymyślcie jakieś pożegnanie.
Elo, elo 320. Klikajcie suba, bo wam wejdę w środek nocy do szafy i będę tam siedział całą noc. I o trzeciej w nocy wyjdę jako nakt i wam walnę tą wielką piąchą. Za to, że nie daliście suba.
No, a jak nie dacie lajka, to wam lepca dam.
Dokładnie. I pierniki raz, dwa, trzy i kończymy. Mam nadzieję, że się miło oglądało i pa.
Dobra, no.